Czy można mówić do planety matko i pozostać wiernym Ewangelii?
Problem polega na tym, że matki nie szanujemy. To ja uważam, że jako jej dzieci nie szanujemy tego, kogo Bóg nam dał. Mnie bardzo bulwersują takie sytuacje, kiedy jest na przykład ktoś, kto nie szanuje własnej mamy i nie dokłada się do gospodarstwa domowego, mimo tego, że pracuje, albo nie chce iść do pracy i żyje, dorosły człowiek żyje jak dziecko.
Mało kto może sobie pozwolić w dzisiejszym świecie na luksus takiego życia, jakim my żyjemy. Znaczy,
Ale ja stawiam prowokacyjne pytanie, czy nie bylibyśmy naprawdę w stanie poświęcić możliwości korzystania z technologii na rzecz lepszych relacji, zrozumienia miłości?
utopia. Nie. Dobra.
Pokój dobro.
Leonardzie, my cały czas jesteśmy w Asyżu.
<laughs>
Cały czas jesteśmy w Asyżu.
Niesamowite, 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 nie? Że też co,
Mamy tę przyjemność taką.
że też takich braci matka ziemia nosi.
No, Matka Ziemia. To wybrzmiewa tutaj ten odcinek, bo mamy...
I matka jest tylko jedna. Matka ziemia.
Tak? Matka Kościół, Matka Boża, Matka Ziemia.
Mhm.
Ja się troszkę boję tutaj tego tematu. Mi się wydaje, że to troszkę że to wprowadza jakieś takie szamańskie tutaj elementy do tej naszej duchowości i moglibyśmy mówić chyba tylko Matka Ziemia.
Ale mówimy, że powtórka matką nauki. No spokojnie, nie? Że jest alma mater.
Ta.
No przecież to słowo matka odnosi się do... No właśnie, to jest dobre, to jest pytanie w ogóle, żeby rozmawiać o matce ziemi, trzeba by zobaczyć, do czego, do jakiej rzeczywistości, do kogo odnosimy słowo matka. Czyli zazwyczaj to jest, ja przynajmniej tak mi się wydaje, to jest matka, to jest ta, która karmi, która wychowuje, nie? To jest matka, której się coś zawdzięcza, która wymaga i ta, która tuli. I myślę, że matka to jest też ta osoba, wobec której czuje się najbliższą więź i największą wdzięczność. Nie? Ze względu oczywiście na bliskość, bo nosiła, bo urodziła, bo wykarmiła, bo wychowała, bo była blisko, bo przytuliła, pogłaskała, patrzyła i tak dalej. Patrzy, nie?
Mhm.
Więc ja myślę, że jak mówimy o matce ziemi, to należałoby nawet już nie walczyć tylko z tym słowem matka, tylko zobaczyć, dlaczego ziemi mówimy jako o matce, nie?
Mhm.
Dlaczego tak nazywamy, nie?
No wydaje się tutaj, że ten sprzeciw jakiś taki, który mamy, wynika z tego.
Twój, który...
Mój sprzeciw?
Mój, twój ci on?
To jest mój sprzeciw? Te wszystkie neopogańskie jakieś nazywanie Matki Ziemi, oddawanie czci matce jako właśnie, jako bóstwu, ziemi jako bóstwu, no to jest mój sprzeciw.
Laudato si.
To jest, my się nie zgadzamy chyba. Czy zgadzamy się na to?
O, no ale właśnie co ty powiedziałeś teraz, że problem polega na tym, kiedy się ubóstwia matkę ziemię.
No to... Ta. No. Mhm.
Nie? Kiedy się ubóstwia ubóstwianie matki jako ziemi. Mówienie o ziemi, że jest karmicielką ludzi.
A nie jest?
No właśnie.
No, ha? No jest.
No właśnie jest. Brawo, bingo.
No jest. No.
Tu się zgadzamy.
Tak.
Tu się możemy zamiast pięknie różnić, brzydko zgadzać.
Ale jak brzydko się zgadzamy, to Bóg jeden wie.
<laughs> Ojej, tak jak paskudnie, potwornie, okropnie, koszmarnie się zgadzamy.
Tak. Złapmy tę różnicę gdzieś, uchwyćmy to, że w którym momencie my...
Co?
Co ten Franciszek zrobił w ogóle? Co on nam dał? Co on nam zostawił? Nazywa...
No to jest ten fundament z pierwszego odcinka, którego nie słuchałeś i nie podjąłeś.
Tak. Nie podjąłem tego.
No właśnie, nie? Ten, czyli co nas...
Matka Ziemia. To nie było nic o Matce Ziemi.
Proszę? Co? <laughs> Nie słuchałem teraz. Sorry, zawiesiłem się, bo tam gołąb usiadł na dachu i autentycznie. Powtórz, proszę.
Zacznijmy od początku.
No.
Co nam zostawia Franciszek, jak mówi o Matce Ziemi? Do czego on nas zaprasza?
No.
To jest moje pytanie. To chciałem tutaj, wiesz, do czego on... W Pieśni Słonecznej pisze: pochwalony bądź, Panie mój, przez naszą siostrę Matkę Ziemię. To jest jedno z najbardziej znanych, a najbardziej też kontrowersyjnych zdań w duchowości.
To tak. A to ja się w ogóle nie zgadzam tutaj z tym tutaj wykładowcą duchowości franciszkańskiej, że to jest najbardziej kontrowersyjne.
Czy można mówić do planety Matko i pozostać wiernym Ewangelii?
No ale to ci tłumaczyłem, że to jest kwestia...
Jak dwuletniemu dziecku, proszę jeszcze raz.
Jeszcze raz, jak dwuletniemu dziecku, będzie taki koniec. Idziemy dalej. Bo ja tak powiedziałem. <laughs> Słuchaj, no właśnie o to chodzi. Pytanie, z czym się kojarzy słowo matka? Jeżeli matka jest karmicielką, to ta, która nas żywi. No jeżeli ty uważasz, że to jest szamaństwo, powiedzieć, że matka nas żywi, problem jest inny. Problem nie polega na tym, że ziemia jest matką, która nas żywi, czyli że jemy owoc ziemi, nie, który matka zrodziła. Problem polega na tym, że matki nie szanujemy. To ja uważam, że jako jej dzieci nie szanujemy tego, kogo Bóg nam dał. Bóg daje nam, tak jak mówię, wiele matek, no. I jeżeli chodzi o świat stworzony i matkę karmicielkę, w tym przypadku, ja tak przynajmniej uważam, że matka ziemia, że nie szanujemy matki ziemi. Nie wiem, mnie bardzo bulwersują takie sytuacje, kiedy jest na przykład ktoś, kto nie szanuje własnej mamy i nie dokłada się do gospodarstwa domowego, mimo tego, że pracuje, albo nie chce iść do pracy i żyje, dorosły człowiek żyje jak dziecko, czyli eksploatuje własną mamę. Także ona już nie ma siły, ona po prostu już nie wie, co ma zrobić, załamuje ręce. Naprawdę nie jeden raz słyszałem o takim przypadku, dla mnie to jest bulwersujące. Nie ma szacunku wobec tego, co otrzymał. Nie ma wdzięczności.
I tu jest chyba kłopot z matką ziemią. Nie to, że my nazywamy ją, że ziemię nazywamy matką, tylko że człowiek zaczyna przemysłowo traktować matkę. Nie? Że to jest, Bóg nam daje wszystko, co jest potrzebne. No nie wiem, chyba wiele osób się zgodzi, mam nadzieję, tutaj ze mną, że my dostajemy w świecie stworzonym wszystko, co nam jest potrzebne. Minerały, witaminy, no wszystkie wartości.
Tak, to jest w ogóle się nad tym zastanawiałem, że to nie tylko daje to, co nam jest potrzebne Bóg, ale daje nam to za darmo.
No. A niech leci.
I to jest w ogóle ciekawe, że wszystko, co jest nam potrzebne do życia, dostajemy za darmo.
To jest prawda. A co robi człowiek?
Powietrze, wymieńmy sobie, tak?
Zabiera to i sprzedaje.
Tak. Robi na tym biznes, bo zobaczmy, powietrze za darmo, potrzebne do życia za darmo. Ziemia, po której chodzimy, jest nam potrzebna, dostajemy to za darmo. Woda, kwestionowanie w dzisiejszym świecie, że woda powinna być za darmo dla wszystkich, bo są ludzie, którzy podnoszą głosy, że to nie jest jakaś rzecz oczywista i coś, co zostało bardzo mocno, no właśnie, można powiedzieć, ukradzione ubogim, to jest to, że pokarm również powinniśmy mieć za darmo.
Tak, oczywiście. My tego pokarmu mamy za dużo.
Ale nie mamy go za darmo.
A niektórzy...
A ja mówię o zasadzie, że za darmo. To brzmi troszkę rewolucyjnie, ale przepraszam, dostałem ziemię, mam dom, obok domu mam ziemię, mam wszelkie prawo do tego, żeby w tej ziemi posadzić pokarm i żeby go po prostu jeść.
O, no, ciekawe, no, ciekawe.
I mam to za darmo. Ja zrezygnowałem z tego. To jest w ogóle bardzo ciekawy też taki wątek, jeżeli chodzi o...
Nie no, możesz tak zrobić.
Mogę tak zrobić, ale raz, że ludziom to zabrano, bo wielu ludzi, którzy dzisiaj są, nie mają ziemi. I dwa, gdzieś mentalnie my jesteśmy też tak ustawieni, że fajnie jest jakiś mieć mały, fajny ogródek, ale taki ogródek, wiesz, trawniczek, jakieś tam roślinki ozdobne. Rezygnujemy ze zdrowej żywności, którą moglibyśmy posadzić sobie w ogrodzie, żeby mieć dostęp do najważniejszej, do zdrowej żywności. Idziemy do sklepu i kupujemy żywność, która...
A do czego zmierzasz?
A jeszcze nie wiem.
Dobra.
Tak mi to obudziło to, co przed chwilą powiedziałeś, po prostu, że...
Ty się denerwujesz z tego, że ktoś zagrabił ci tobie to, co Bóg dał ci za darmo, a ja się z kolei denerwuję nie z tego powodu, że ktoś to zagrabił, tylko że po prostu nie szanuje się tego, co mamy wokół, bo ja do tego zmierzam. Że człowiek jest w stanie zrobić krajobraz księżycowy właściwie do końca nie wiem po co, a niektórzy już myślą o tym, żeby nawet wysadzić ludzi z ziemi.
Mhm.
Zupełnie, nie? Więc ja jestem zbulwersowany tym, że człowiek podchodzi tak przemysłowo, tak ekspansywnie, tak eksploatuje po prostu ziemię, że nagle się okazuje, że my nie jesteśmy praktycznie w stanie, tutaj, przepraszam, jakiś pan mówił w obcym języku.
Tłumaczą to, co mówisz teraz, na włoski.
Aha, on mówił po angielsku, dobra. I Wybiło mnie to zupełnie. Denerwuję się po prostu, że ziemia jest tak eksploatowana. To mówię, że to zostało zabrane, a ja już nawet nie mówię o tym, że ktoś to zabrał, tylko że my żyjemy, że wydaje się, że świat może być wielką fabryką, że się po prostu uprzedmiotawia, uprzemysławia po prostu tak wiele obszarów ziemi, że człowiek jest, ta rewolucja przemysłowa, ona wkradła się, po prostu wżarła się w ziemię. To jest, mnie to boli. To jest trochę w związku z tym, co ty mówisz, nie? Ale że to nie ma takiego szacunku, nie ma takiego, nie wiem, no to jest jak są puszcze na przykład, nie? Że się tam nie ingeruje się, żeby zachować jej ducha. <laughs> Nie wolno ingerować w rezerwaty na przykład, nie? Zostawia się takie, jakie powinny one być. I ja myślę, że w pewnej harmonii ze światem stworzonym moglibyśmy żyć. A tutaj po prostu jakby był, nie wiem, obroża, kaganiec nałożony światu stworzonemu, a przez to nakłada się również człowiekowi ekonomicznie, bo on musi zarabiać na to, co po prostu, co nie ma, jest w ich rękach. No.
Wiesz, wiele wątków, bo właśnie gdzieś uciekł mi ten pierwszy, od którego, gdzie padało to pierwsze pytanie, ponieważ kiedy zaczynaliśmy rozmowy na temat Laudato Si, czym jest Laudato Si, czym jest Matka Ziemia, to właśnie jeden z takich wątków, który był bardzo mocno podnoszony.
Wiele wątków.
Teraz w czasach, kiedy my żyjemy, gdzie są najróżniejsze ruchy, które podnoszą przyrodę właśnie do rangi bóstwa, rzeczy stworzone do rangi bóstwa. I ja tutaj myślałem właśnie, proszę,
No, ale mam coś w głowie, się odniosę, ale za chwilę. Nie za chwilę. I co? Że podnoszą do ręki bóstwa.
no żyjemy w takiej, jak mieć relację do Matki Ziemi, pozostając chrześcijaninem, jak to wszystko poskładać w tym naszym funkcjonowaniu, jak uszanować tę Matkę Ziemię, w jakiej być do niej relacji, gdzie po prostu zaakcentować, że my w Kościele powinniśmy o tę Matkę Ziemię zadbać.
To jest w ogóle pytanie, co my mówimy o Matce Ziemi. Czy my o Matce Ziemi mówimy tylko glebę, czy my o Matce Ziemi mówimy o świat stworzony? No, tam, słuchajcie, tam są wywalone teraz śmieci, nie?
No ale jakie to są?
Dziesiątki kilogramów,
To są butelki po dobrym winie.
dziesiątki kilogramów szkła.
Chwała Panu.
I co my mówimy o uszanowaniu Matki Ziemi? Jeżeli mówimy tylko, czy mówimy o glebie, czy mówimy o całym świecie stworzonym, bo dla mnie uszanowanie kogoś, a w tym przypadku właściwie czegoś, to jest szanowanie jego miejsca w świecie, które Pan Bóg dał. Pan Bóg, jak oddał nam świat, czyli powiemy zintegrowany, on dał go nam bardzo uporządkowany w pewnych relacjach. To znaczy, ja szanuję czyjeś miejsce w tym świecie. Zobacz, że o czym mówimy, że jeżeli mamy jakąś niesprawiedliwość społeczną wśród ludzi, to my mówimy, że ten człowiek został z tego porządku, nie wiem, porządku miłości czy porządku wartości wyrzucony. I my chcemy go z powrotem w ten porządek jakoś włożyć, tak? Czyli na przykład zresocjalizować kogoś chcemy. Albo nie chcemy, żeby byli biedni, a na tym może zależeć. Albo chcemy, żeby ci biedni mieli co jeść, żeby mieli co nosić. Potem ktoś inny powie, ja chcę, żeby on także miał pracę. Chcemy ich, czyli...
Nie zgodzę się.
Dobra, nie, spoko, ja sobie dokończę tylko ten wątek w takim razie do was, nie?
Przepraszam.
Że kolega się nie zgadza, ale nie musisz się zgadzać. Możemy się również koszmarnie różnić i pięknie zgadzać. I ja uważam, że Pan Bóg daje świat uporządkowany. Natomiast jest ktoś, kto rozbija, kto wprowadza chaos, to jest diabeł. I on wprowadził ten chaos. I że szacunek do Matki Ziemi, czyli do świata stworzonego, który jest wokół nas, to jest przywracanie mu tego porządku, który Pan Bóg mu dał. I to może być oczywiście robić człowiek wierzący, niewierzący, bo ktoś może tego nie widzieć, jak ja na to patrzę, a jednocześnie to robić. Ja możesz się nie zgadzać z tym.
Jest, z tym się zgadzam.
No, ja się domyślam, bo już nie wiedziałem, co zrobić, żebyś powiedział, że się zgadzał.
Tak.
Czy mam rację?
Wydaje mi się, że może być jakiś dyskomfort słuchania dzisiejszego odcinka ze względu na to, brat Wiatr pomaga nam, żeby zaznaczyć też swoją obecność.
Że brat wiatr. No. To są szumy komunikacyjne między nami, a
Bo ja myślę, że to przywracanie porządku, ono jest o tyle bardziej skomplikowane, że my żyjemy w takich schematach na dzień dzisiejszy, że my nie chcemy wyjść. No, ale będziemy przyrzeźniać się teraz.
No to trochę życia, nie?
No bracie. Troszkę mi się tutaj wydaje, że my nie chcemy zmienić, nie chcemy przywrócić tego, co powiedziałeś właśnie, właściwego porządku.
No to, nie no, jest, a ja myślę, że większość chce, tylko jest grup.
Nie chcemy, nie chcemy. Nikt nie chce. Mało kto chce. Mało kto chce przywrócić. I tu jest właśnie.
No kto chce? To jest grane.
Kto chce?
Proszę bardzo, ręka do góry.
No ja.
Chcesz?
No ale on, tam już nikt.
Proszę bardzo, pani Aniu, ręka do góry.
Pani Ania tylko, bo
Basia, ręka do góry, dziękuję bardzo. Brat Fabian.
obawiam się, że
Wystarczy. Nie widzę dookoła innych ludzi, którzy by nie chcieli.
niestety.
A ja uważam, że właśnie mniejszość, ale silna, jak tak mocno jakby zmusza ludzi, rozumiesz, do zajęcia się swoim własnym życiem, żeby przeżyć, żeby przetrwać, że ludzie nie mają siły i nie wierzą w to, że pewna integralność polega właśnie na przywracaniu tego stałego porządku. Myślę, że większość, ja wierzę głęboko, znaczy to jest kwestia mojej wiary, nie robiłem żadnych, że większość ludzi chciałaby uporządkowanego świata, świata harmonijnego, tak bym to nazwał. A dysharmonia świata polega na tym, że jest mniejsza grupa ludzi, która jakby sprawia, że jak przychodzi już zmęczony po robocie, to już nikt nie chce jakiejś harmonizacji świata. Ale on jest być może ten człowiek jako również część świata stworzonego jest już tak wyeksploatowany również. Zamiast pracować 8 godzin, to on po prostu to jest praca ponad jego siły. On jest też wyeksploatowany. Jeżeli potraktujemy Matkę Ziemię jako świat stworzony, to ten człowiek też nie jest we właściwej harmonii, w której Pan Bóg by chciał. On już nie to, że nie ma czasu dla rodziny, on nawet nie ma siły.
Czas, wiesz co, bo ja chciałem spojrzeć na to jeszcze, czy zaprosić ciebie, żebyśmy...
Bo ja się bulwersuję, nie? Jak widzisz.
Widzę właśnie i mówię, no spokojnie, jeszcze brat wiatr, jeszcze troszkę brata wiatr, bo niestety żyjemy w takim społeczeństwie, czy chciałem cię poprosić, żebyśmy spojrzeli na tę naszą Matkę Ziemię i nas, którzy mieszkamy na niej, jeszcze troszeczkę szerzej. Dlaczego pozwoliłem sobie na powiedzieć, że mało kto chce? Bo tu się zgodzimy z tym, że ludzie chcieliby dobra. Tak? Niekoniecznie, że to wprowadzają w życie, ale każdy chciał, żeby było sprawiedliwie, dobrze. Przyjmują ten porządek świata, który jest troszeczkę tak zastany.
No.
On się cały czas modyfikuje i zmienia pod dyktando, moim zdaniem jakieś. Do samego końca nie wiemy pod jakie dyktando.
No. No.
Na pewno nie pod Boże dyktando. I nagle okazuje się, że my żyjemy naprawdę w bardzo ciekawym i pięknym świecie. Nie mówię tutaj tylko o Asyżu, chociaż ten wątek, który nam towarzyszy, czyli ten stoliczek, jakaś kawka, ciasteczko, szybki, przeźroczyste, piękny widoczek, taki wymuskany troszeczkę, nie? Ale jednocześnie nienaturalny, bo my żyjemy na takim poziomie, naturalny, albo może nawet bym powiedział więcej, niepowszechny. Mało kto może sobie pozwolić w dzisiejszym świecie na luksus takiego życia, jakim my żyjemy. I nie mówię tutaj tylko o nas, o braciach mniejszych, tylko mówię ogólnie może o Europejczykach, może mówię o Polakach troszkę, może mówię troszkę o Włochach. Mało kto. I teraz my nie chcemy przywrócić
Może mówię o Hiszpanach, o Szwedach, o Norwegach.
o Szwedach.
No może się okazać, że ludzi nie jest jeszcze tak mało.
Dobrze, no to jeszcze jest ich więcej po prostu. I nie chcemy za bardzo przywrócić porządku społecznego takiego, który będzie polegał na tym, że ludzie mają prawo do tego, żeby po prostu żyć godnie, żeby nie umierać z głodu, żeby nie umierać z pragnienia, żeby mieć właśnie godziwą pracę, ale nie, że tylko jedna jakaś część społeczeństwa wyróżniona, wiesz, no wyróżniona w jakiś sposób, gdzie z drugiej strony wiemy, i to akcentuje mocno papież Franciszek w drugiej pieśni słonecznej, że my żyjemy na takim poziomie dzięki temu, że były te lata i one trwają do dzisiaj, ucisku, kolonializmu, korzystania z dóbr naturalnych ubogiego południa. I tutaj pod tym kątem chciałem, wiesz, tutaj nie zdążyłem, ale właśnie nie zgodzić, że gdybyśmy chcieli, to wiązałoby się to z takim przewrotem, na który nas dzisiaj po prostu gdzieś duchowo...
Ale kim jest nas?
Nas? No ja, no, na przykład no, mnie, ciebie, tych, którzy się zgłosili przed chwilą, to co się... Albo jeszcze nas, no to, co nazywamy po prostu dzisiaj bogatą północą po prostu, nie? Bogata północ, która chce korzystać z telefonów komórkowych, chce korzystać z laptopów. Chcemy korzystać z tego wszystkiego, jednocześnie wiemy, w jaki sposób firmy, które są odpowiedzialne za produkcję tego typu sprzętu, wydobywają rzadkie metale, chociażby w jaki sposób jest wydobywany kobalt w Kongo, nie? To jest w ogóle, czy różne inne pierwiastki. Całe gdzieś te Jakby to określić, osoby odpowiedzialne za takie produkcje, w ich interesie jest to, żeby utrzymywać kraje afrykańskie na tak niskim poziomie edukacji i jakiejś takiej uspołeczniania, żeby przez cały czas trzymać rękę na tych...
Tak.
Ja tu poruszam bardzo szeroki wątek i chciałoby się powiedzieć po prostu, że idziemy za szeroko, ale tego właśnie dotykamy, jeżeli chodzi o sprawiedliwość społeczną, bo jeżeli papież Franciszek mówi, że ziemia woła, ziemia krzyczy, to ona nie krzyczy tylko właśnie takim głosem, że my słyszymy ten krzyk, nie, że otwiera się dudnienie, tylko to jest po prostu połączone krzyk ziemi i wołanie ubogich. Dzisiaj, żebyśmy my mogli żyć na tym poziomie, naprawdę umierają ludzie.
Że ja cię rozumiem, ja się z tym totalnie zgadzam. Wydaje mi się, że mówimy o tym samym. Wydaje mi się, że mówimy o tym samym, ale ja naprawdę nie wiem, czy ludzkość nie byłaby zdolna do poniesienia takich kosztów, jakie jest zrezygnowanie z tabletu na rzecz tego, żeby nam się żyło obok siebie jak brat z bratem. No po prostu tego nikt nie proponuje, zauważ.
Proponuje to papież Franciszek.
Chwała Panu, że...
Proponuje to święty Franciszek.
No ja rozumiem, no być może za mało ich słuchamy, okej.
Tak.
Być może za mało ich słuchamy.
Znaczy,
Ale ja stawiam prowokacyjne pytanie, czy nie bylibyśmy naprawdę w stanie poświęcić możliwości korzystania z technologii na rzecz lepszych relacji, zrozumienia miłości. Myślę, że jesteśmy w takim miejscu, jesteśmy już tak podrapani przez siebie nawzajem, że spokojnie byśmy powiedzieli, ja nie chcę tego korzystać, to mi jest do szczęścia niepotrzebne.
utopia. Nie.
No to tego, znowu różnica.
Jest, sorry, różnica, ale jaka piękna różnica, ponieważ wydaje mi się, że skoro my,
A ta jest świetna, ale po mojej stronie jest pięknie, a po twojej stronie jest różnie.
<laughs> jeżeli patrzę, jeżeli my jako bracia, po prostu jeden z największych zakonów na świecie, tak mało uważnie wsłuchaliśmy się w tę pieśń słoneczną i my nie jesteśmy tubą dla tych wszystkich głosów, jeżeli my nie jesteśmy, po co my jesteśmy? My jesteśmy w ogóle, to jest bardzo ciekawy zakon, chciałem powiedzieć, bardzo ciekawy.
My jesteśmy w ogóle przy końcu odcinka, który się właśnie rozwija, nie?
Tak, ale proszę zobaczyć, z jednej strony przez lata my siebie tak identyfikowaliśmy, że my jesteśmy głosem najuboższych tej ziemi. Który z zakonów ma, zobacz, swoją komórkę przy ONZ-cie, gdzie może każdy z braci uderzyć właśnie do tej komórki z najbardziej palącymi sprawami, które są na całym świecie. Mamy braci tam, gdzie jest konflikt zbrojny, był w Rwandzie. To jest coś niesamowitego. Jesteśmy obecni w Kongo, jesteśmy obecni w Ameryce Południowej jako bracia. My tam mamy swoich ludzi, którzy są na bieżąco ze wszystkimi problemami społecznymi, które są dzisiaj na świecie. Żyjemy obok tych konfliktów i często też niestety nauczyliśmy się tak żyć obok tych konfliktów, że te konflikty w ogóle nas nie dotykają. My możemy z naszymi...
Tak, ale dobra. Przepraszam, przerwałem ci.
Ależ jak przerwałeś? To jest aż takim uderzeniem delikatnym w stół. I mówię sobie, troszkę było tam mój...
Nawet nie musnąłem blatu. Nie. Nie musnąłem blatu.
Ale proszę, proszę, chciałeś przerwać z jakiegoś na pewno ważnego powodu.
Nie, bo nie wiem, czy my musimy już kończyć chyba ten odcinek, nie? Właśnie no, o to mi chodzi. A tu się taki temat fajny rozwija. To, że my nie wykorzystujemy narzędzi, których mamy, czyli że nie słuchamy albo nie jesteśmy świadectwem, to ja nie uważam, żeby to było w sprzeczności do tego, co mówiłem, czyli w związku z tym, że ludzie byliby zdolni poświęcić, tylko że być może przekonujemy się o tym za późno, co jest wartością prawdziwą. I to wielu ludzi wybitnych i bogatych mówi. Ostatecznie niby wszystko już mają, a potem i tak to się sprowadza, to, co mówiliśmy, do relacji.
Ale najpierw wszystko mają.
Nie próbujemy, proszę?
Najpierw wszystko mają i potem takie gadanie, takie wiesz.
Ale sam się takie gadanie, bo tutaj zaraz wyjdę z siebie i przeskoczę ten balkon. Właśnie o to chodzi, że tak późno się uczymy, co jest najważniejsze. I niektórzy, a co robią niektórzy? Hello? A co robią niektórzy rodzice? Że zabraniają korzystać w wielu... Właśnie tu już jesteśmy w tym momencie, że niektórzy mówią, nie, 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 nie będziesz z tego korzystał teraz. Teraz będziemy razem rozmawiać. Przy stole proszę mi z tego nie korzystać, proszę mi to wyłączyć. Właśnie to jest to budzenie się. Być może to idzie powolnie, być może to jest utopia, o czym mówię. Ale uważam, że ludzie mają takie pragnienie. Byliby w stanie zrezygnować z technologii ogólnie rzecz biorąc, na rzecz tego, żeby się relacje poprawiły. Tylko z jakiegoś powodu nie możemy ruszyć. No, <laughs> no tak, nie wiem. Trzeba skończyć odcinek chyba, bo już...
Kropka.
Skończymy na tym, nie wiem, na tym fatalnie?
No tak trzeba. Może jeszcze zapowiemy kolejny odcinek i...
No to proszę bardzo, zapowiadaj kolejny odcinek. Coraz tu jest, ja mam tutaj, to jest...
Nie, ja by ostatnio wyłączyłem telewizor.
Proszę bardzo, ja tutaj wystawię. Wiatr, wiatr, siostra, siostra, woda. Czy świat ma twarz? <laughs> Kurczę. Wychodzę, dziękuję. Do widzenia.